Przez ten klucz można powiedzieć, że ten klucz to wrota do twoich najskrytszych przyszłych wydarzeń. Zacznijmy więc spektakl i napełnijmy twoją duszę przepowiedniami. <laughs> Nie, dobra, bez pajacowania, ludzie, to jest poważny streamek. Poważny stream dla poważnych ludzi. Już i za wróżbę. Mamy klucz, ponieważ y, wróżby powinno przelewać się przez klucz, prawda? Mamy tutaj ogień, który, jak wiadomo, topiąc
Komu wróżysz?
Komuś widzowi.
Piotruli pięć, Piotrula pięć i Julce zapijemy później wróżbę. Zobaczcie, jaka mroczna jest kamera.
Kurwa, się pytam, że streamuję bez prądu, kurwa.
Streamuję na agregacie. Rozkminiacie? Next Gen Streaming, ten, żygać przez klucz i wróżyć, nie? Z żygu. Dobra. Tylko mam taką świeczkę, ale przeleję ją przez wodę, przez... Patrzcie. O kurde, żadnej nie trafiłem. Okej. Uuu. O kurde, nie mam dla ciebie dobrych informacji.
Kurwa.
Paweł teraz powinien powiedzieć, nie dla ciebie dobrych informacji, ale chcę, jeżeli chcesz, żeby twoja sytuacja się poprawiła, powinieneś codziennie wbijać na mojego streama.
Mamy tu taki placek.
<laughs> Co to kurwa jest?
No kurde, no nie mam naprawdę. No to wygląda, jakby ci się kurwał.
Nie.
<laughs> Jakbyś golił na gładko jaja, bo patrz. Bo tu jest kurwa. <laughs> No trochę tak. Chyba, o patrz. Bulbazaur albo Ratata.
O, bo Bulbazaur, no, w ten sposób jest Bulba.
Nidorino. Nidorino. Ej, złapiesz Nidorino. Jak sobie kupisz Pokemony teraz, te najnowsze, Scarlet, to złapiesz Nidorinę. Duszek ze Snapchata i ten, i załóż Snapchata, poderwiesz tam dużo lasek. Na ogolonego chuja, do, na gładko ogolony chuj.
Tylko nie gól.
<laughs> Golisz na gładko, zakładasz Snapchata i kupujesz Pokemony. To jest twoja wróżba. <laughs> Zobacz, jak siada. Patrz, Snapchat idzie, chlas, siada. Już ci siadł Snapchat. Chłopie. No wygrałeś życie, wygrałeś życie. Tyle powiem. Wyrzucić poprzednią wróżbę do pojemnika na wróżby.
Czyli wyrwę laskę w najbliższym czasie na ogolone jaja. Ale na Snapchacie musisz je wysyłać. Co łaska, młody kawalerze, co łaska. Piotrula.
Piotrula. Jeden złoty. Ja w sprawie reklamacji wróżby.
Za złotówkę jest to niemożliwe. Za złotówkę nie, niemożliwe jest reklamowanie wróżby. Za złotówkę jest gwarancja do bramy po prostu. No proszę pana, proszę się nie ośmieszać. Pani Yeti, przygotowałem nasze magiczne artefakty. Teraz połóż rękę na monitorze.
Wczuj się w klimat.
Najpierw na myszce, kliknij donate, pierdol mi stówkę i lecimy z tematem. Będziemy robić teraz nielegalne, ezoteryczne rzeczy. Przemierzamy teraz cały wszechświat, by połączyć się ze światem magii.
Ja pierdolę.
Wy jesteście zjebani, kurwa.
Nie psuj połączenia duchowego, bo zatniesz medium pomiędzy wszechświatami. <laughs> Teraz musimy zakląć magiczną mocą.
Boję się.
A Z W, momencik.
Chyba coś
Dwuczęściowa wróżba. O kurwa. Przecież to jest... Ja pierdolę. Zwierzątko z chitynowym pancerzykiem. To jest modliszka. To jest modliszka. Jesteś modliszką. Po, po seksie odgryzasz partnerowi głowę. A wiecie, co to jest jeszcze? Jak kot siedzi na akwarium. Kot siedzi na akwarium i patrzy się na rybki, nie? No. Kot. Dobrze. Konik polny bez głowy. Nie polny, tylko morski. O, krewetka. Czyli tak. Już wiemy wszystko. Wszystko już wiemy. Wszystko już wiemy. Konik morski to jest alegoria do właśnie konika męskiego. A momencik, bo tu jeszcze mamy, oho, krzywe serduszko troszkę. Oj, zakochasz się w nim. Eee, czyli już wszystko wiemy. Twoja przyszłość została tutaj właśnie opisana przez ezoteryczny świat. Przyspieszę z tłumaczeniem, co znaczą te znaki. Tylko sobie siądę, wygodnie. Więc tak, po stosunku odgryzasz głowę, prawda? Czyli to jest ten konik morski bez głowy. Mhm, ja, tak. Ale właśnie przed tym pójdziesz z nim na kolację, na krewetki, zakochasz się w nim. No, myślę, że wszystko wyjaśniłem.